Cześć, jestem Adrian, jestem z polskiej grupy. To był pierwszy mój projekt tego typu. Miałem dotyczące tego projektu spore zawahania, miałem wielkie oczekiwania i wszystkie się póki co spełniły. Poznałem wielu wspaniałych ludzi, poznałem wspaniałą kulturę ukraińską, która mnie bardzo, ale to bardzo zaciekawiła. To było bardzo ciekawe dla mnie, przede wszystkim projekt o biznesie. Wiele mnie to nauczyło, przede wszystkim jak założyć własną firmę, jak dbać o finanse. Było to bardzo duże doświadczenie dla mnie. Nabyłem go i dzięki temu już wiem, jak założyć własną firmę. Na początku też myślałem, że będę tak stał z, z dala od grupy, ale wszyscy byli bardzo przyjaźni i co mnie dzięki temu zbliżyło do wszystkich. Plus jeśli na początku przyjechałem z bardzo słabym poziomem angielskiego, ale dzięki temu projektowi o wiele się bardziej poprawił.